Czy udział w programie rozrywkowym to wciąż poszukiwanie miłości, czy może już tylko wyrachowana trampolina do internetowej sławy? To pytanie wraca jak bumerang przy każdej edycji, ale w 12. sezonie Rolnika szuka żony zogniskowało się na jednej osobie. Mowa oczywiście o Agnieszce, kandydatce rolnika Krzyśka, która wyszła z programu bez obrączki na palcu, za to z potężnym bagażem hejtu i rosnącym kontem na Facebooku. Dziś nie będziemy owijać w bawełnę i przyjrzymy się, jak wygląda życie po rolniku, gdy gasną kamery, a wylewa się internetowe szambo, i prześwietlimy jej relację z Krzyśkiem oraz dziwną i nagłą przyjaźń z Mateuszem, kandydatem rolniczki Basi. Sprawdzimy też, jak Agnieszka przekuwa krytykę w paliwo do budowania swojej marki osobistej i czy została influencerką z przypadku, czy może od początku taki był jej plan. Zacznijmy od tego, co widzieliśmy na ekranach telewizorów, bo to tam narodziła się medialna postać Agnieszki. Kiedy Krzysiek Rolnik z 12. edycji wybierał swoje kandydatki, wielu kibicowało właśnie jej, gdyż wydawała się konkretna, zadbana i światowa, jednak to, co miało być romansem, szybko zamieniło się w bolesny spektakl niedopasowania. Widzowie są bezlitośni w swoich ocenach, ale mają też instynkt i od pierwszych odcinków na gospodarstwie wyczuwalny był ogromny dystans. Nie mówimy tu o nieśmiałości, bo Agnieszka przez niemal cały program prezentowała postawę, którą najłatwiej określić jako oschłość, podczas gdy Krzysiek był zaangażowany i widać było, że facet szuka uczucia i próbuje się starać. Agnieszka natomiast momentami zachowywała się tak, jakby zmuszała się do bycia tam i jakby sama przed sobą próbowała udowodnić, że daje mu szansę, choć mowa jej ciała krzyczała coś zupełnie innego. To właśnie ten dysonans najbardziej rozsierdził publiczność, bo widzowie nie lubią, gdy ktoś marnuje czas ich ulubieńca, a w oczach fanów programu Agnieszka marnowała czas i emocje Krzyśka. Te momenty, w których lekko dawała mu szansę, były odbierane jako gra, a nie szczery odruch serca. Finał tej historii wszyscy znamy, bo nie było fajerwerków ani dramatycznego trzaśnięcia drzwiami i para rozstała się w tak zwanych pokojowych warunkach. Dla Krzyśka było to z pewnością rozczarowanie, a dla Agnieszki prawdopodobnie ulga, jednak dla widzów to był sygnał do ataku. W ich oczach Agnieszka stała się symbolem kogoś, kto zabrał miejsce innej potencjalnie naprawdę zakochanej kandydatce tylko po to, by pokazać się w telewizji. Tuż po emisji finałowych odcinków w internecie rozpętało się prawdziwe piekło, a fala hejtu, która na nią spłynęła, była gigantyczna i co ciekawe, występuje ona do tej pory. Dlaczego Agnieszka budzi aż tak negatywne emocje, które nie gasną nawet wiele miesięcy po zakończeniu programu? Odpowiedź jest prosta i brutalna, bo chodzi o autentyczność, a raczej o zarzut jej braku. Widzowie Rolnika są wyczuleni na fałsz jak mało kto i większość komentarzy sprowadzała się do jednego mianownika, czyli oskarżenia o to, że przyszła się wypromować. Zarzucano jej, że udział w programie potraktowała czysto instrumentalnie i że to nie była droga do serca rolnika, ale droga do algorytmów Facebooka i Instagrama.
Każdy jej gest i każde słowo w programie było teraz analizowane przez pryzmat parcia na szkło i nawet jeśli Agnieszka miała czyste intencje, a po prostu nie zaiskrzyło, co przecież w życiu zdarza się nagminnie, to łatka została przyklejona na stałe. Po zakończeniu przygody z telewizją Agnieszka wróciła do swojego życia w Londynie i tu zaczyna się najciekawszy etap jej transformacji. Zamiast zniknąć i zapaść się pod ziemię, czekając aż burza ucichnie, ona zaczęła działać i stopniowo udzielając się w mediach społecznościowych stała się influencerką. Na początku robiła to nieśmiało, a potem coraz odważniej, pokazując to, co klika się najlepiej, czyli styl życia. Jej profile wypełniły się relacjami z treningów i przygotowywania posiłków, co jest klasycznym kontentem dla fit influencerek. Pokazuje swoje życie w Londynie, dbałość o sylwetkę oraz zdrowy tryb życia i chociaż w skali wielkich gwiazd internetu jej liczby mogą wydawać się skromne, to wcale takie nie są. Na ten moment na samym Facebooku zgromadziła 11 tysięcy obserwujących, co dla wielu jest liczbą nieosiągalną. Dla jednych to mało, ale w świecie marketingu to już solidna baza, która pozwala na budowanie zasięgów. Paradoks polega na tym, że duża część tej widowni to ludzie, którzy przyszli tam z programu, często nastawieni krytycznie, ale zostali. Mechanizm jest prosty, bo nawet hejter nabija wyświetlenia i Agnieszka świadomie lub nie wykorzystała falę popularności, nawet tej negatywnej, do zbudowania własnej platformy. Stała się niezależnym twórcą i nie jest już tylko Agnieszką od Krzyśka, ale jest Agnieszką z Londynu, która pokazuje, jak żyć zdrowo. Kiedy wydawało się, że sytuacja się ustabilizowała, a Agnieszka zajmie się tylko wrzucaniem zdjęć sałatek i siłowni w sieci, wybuchła kolejna bomba. Na jej profilach w mediach społecznościowych pojawił się filmik z Mateuszem, czyli kandydatem rolniczki Basi z tej samej edycji programu. To wywołało dużą burzę spekulacji, bo Mateusz przyjechał do Londynu i w dobrych humorach bawili się razem i nagrywali filmy. Ludzie od razu zaczęli się domyślać, że Agnieszka i Mateusz są parą, a chemia między nimi na nagraniach była dla wielu niezaprzeczalna. Uśmiechy i wspólne spędzanie czasu oraz zwiedzanie Londynu sprawiły, że internauci natychmiast połączyli kropki, a może raczej dopowiedzieli sobie historię, którą chcieli usłyszeć. Plotki o tym, że Agnieszka i Mateusz są razem, stały się głównym tematem na grupach dyskusyjnych o programie. Jednak Agnieszka szybko ucięła te spekulacje i wszystko zdementowała. Twierdzi stanowczo, że są tylko dobrymi przyjaciółmi i po prostu lubią spędzać ze sobą czas, bo nadają na tych samych falach. Czy widzowie w to wierzą? Część tak, doceniając, że uczestnicy programu wspierają się po jego zakończeniu, ale inni węszą podstęp i ustawkę pod zasięgi. Niezależnie od prawdy, wizyta Mateusza w Londynie dała Agnieszce kolejny zastrzyk popularności. Dochodzimy jednak do momentu zwrotnego, który miał miejsce ostatnio, bo bycie osobą publiczną ma swoją ciemną stronę.
Agnieszka opublikowała w internecie poruszający film, w którym przyznała się, że wciąż wylewa się na nią ogromny hejt od co niektórych internautów. To nie była kolejna relacja z siłowni, ale szczere wyznanie kobiety, która ma dość ciągłego obrażania. Zapowiedziała wprost, żeby takie toksyczne osoby nie wchodziły na jej media społecznościowe, bo ona już dosyć się wypłakała i stresowała przez nienawistne komentarze. Podkreśliła bardzo wyraźnie, że ma też bardzo duże wsparcie od części widowni, a ta druga hejterska część jej nie zdołuje, bo już to przepracowała i nie patrzy na nich. Oświadczyła, że po prostu nie życzy sobie natrętnego obrażania jej i stawia jasne granice. To bardzo ważny komunikat, który pokazuje, że proces przejścia z uczestniczki reality show do osoby publicznej wymaga wyhodowania grubiej skóry. Agnieszka w tym samym filmie zwróciła się do swoich fanów, dziękując za wsparcie, co pokazuje, że chce budować społeczność opartą na pozytywnych emocjach. Patrząc na drogę Agnieszki od chłodnej kandydatki Krzyśka przez obiekt narodowego hejtu, aż po pewną siebie kobietę bawiącą się w Londynie z Mateuszem, widzimy klasyczny przykład nowoczesnej kariery medialnej. Program telewizyjny był tylko zapalnikiem, a prawdziwe życie toczy się teraz na jej Facebooku. Agnieszka udowadnia, że nawet z łatką tej złej można zbudować społeczność, bo 11 tysięcy ludzi obserwuje jej życie. Może nie znalazła miłości w gospodarstwie Krzyśka, ale znalazła coś innego, czyli platformę do wyrażania siebie i paradoksalnie siłę, którą wykuła w ogniu krytyki. Czy jej relacja z Mateuszem to tylko przyjaźń? Czas pokaże, jak rozwinie się ta znajomość. Czy utrzyma się na fali jako influencerka? Jeśli utrzyma taką autentyczność jak w ostatnim oświadczeniu, ma na to spore szanse, a wy co myślicie o przemianie Agnieszki?